Miał szkolenie od Damiana Grabowskiego, jest doskonale do tego przygotowany. No i już za chwilę rozpoczynamy Puchar Polski w futsalu bez barier, edycja druga. Pierwszy mecz mistrz drugiego sezonu D P S Zamek Opolnica kontra debiutant, kontra, już nie mogę powiedzieć, nowa drużyna, drużyna, która jest z nami od siedmiu kolejek, Tarnowski K K N Jaskółki.
No i zaczęliśmy pierwsze kopnięcie po stronie Tarnowskich Jaskółek. Rozpoczynamy Puchar Polski futsalu bez barier. No i na początek starcie wydawałoby się może nie do końca wyrównane, ale ten poziom naszych rozgrywek cały czas rośnie i się wyrównuje zarazem. Starcie pomiędzy Tarnowskimi Jaskółkami a mistrzem Polski, zarówno poprzednim, jak i obecnym, bo udało im się przed miesiącem w, w Tarnowie obronić tytuł, a więc D P S-em Zamek Opolnica. No, drużyna Marka Stannego, nie ukrywajmy, jest tu wielkim faworytem dzisiejszych rozgrywek, natomiast nie skreślamy nikogo. Pierwsze kopnięcia, pierwsze, pierwsza minuta, która już prawie upłynęła, staje pod znakiem walki w środku pola. No ale spodziewam się, że zawodnicy Marka Stannego najlepsze zostawiają na koniec. Choć miałem okazję też rozmawiać z częścią zawodników z Tarnowa i są pozytywnie nastawieni, silnie zmotywowani do tego, żeby pod hasłem Bij Mistrza sprawić wielką sensację i pokonać ekipę z Opolnicy. Ekipę, która, która ma prawo czuć zmęczenie. E, przypomnijmy przecież, że e, zarówno Sylwek Siemiński, jak i e, Darek Łaszczewski e, mają już na koncie e, kilka meczów rozegranych e, w ramach e, Superpucharu Europy e, Futsalu Bez Barier, e, który przed chwilą zakończyliśmy.
Mają prawo czuć w nogach te rozgrywki, intensywne treningi, no i same spotkania stojące na najwyższym poziomie. Łaszczewski do Patryka Hucaluka i to właśnie on rozpoczyna nam strzelanie w, tego, w tegorocznym Pucharze Polski futsalu bez barier. Można się było spodziewać, bo był to niezwykle skuteczny zawodnik podczas całych rozgrywek, podczas Ekstraklasy. No i udowadnia Patryk, że tę swoją wysoką dyspozycję utrzymuje, ależ teraz szansa! Mógł być zaskoczony Mariusz Wodecki, o którym, przepraszam, oczywiście zapomniałem, bo on także jest reprezentantem Polski, także uczestniczył w Ekstraklasie, w Superpucharze Europejskim.
I mamy pierwszą bramkę w Pucharze Polski, edycja oczywiście druga.
No i popisywał się bardzo wysoką dyspozycją, wielokrotnie ratował nasz zespół przed utratą bramki.
jeden do zera prowadzi D P S Zamek Opolnica, a strzelcem bramki najlepszy strzelec Ekstraklasy, grający z numerem szóstym Patryk Hucaluk.
Teraz była szansa po stronie ekipy z Tarnowa, która, która przygotowała sobie plan na mecz oparty na zaskakujących strzałach z dystansu. No, teraz przycelował w samo spojenie bramki, minimalnie kilku centymetrów zabrakło, a padłby nam gol będący mocnym kandydatem do tytułu bramki całego pucharu. Dariusz Łaszczewski teraz przecięte to jego podanie, podanie i piłka, z tego co widzę, niestety od razu przepraszam, bo muszę się troszeczkę wychylać, żeby widzieć dokładnie bramkę znajdującą się po mojej lewej stronie. Wznowiła ekipa z Tarnowa, ale już przy piłce D P S Zamek Opolnica. Hucaluk zatrzymany takim wślizgiem. A ja tymczasem odpalę sobie transmisję na żywo. Mamy już trzech oglądających, ale liczymy na zdecydowanie więcej. No bo jest to futsal, który będzie stał na bardzo wysokim poziomie. Hucaluk i mamy kolejną bramkę. Lewa noga tego zawodnika niesie spustoszenie w szeregach przeciwników. Udowadnia to po raz kolejny Patryk. dwa do zera prowadzi D P S Zamek Opolnica, a tym razem strzał ekipy z Tarnowa utrzymany na... Utrzymane te same założenia taktyczne, ale zabrakło celności.
I mamy drugą bramkę dla D P S Zamek Opolnica, a strzelcem gola grający z numerem szóstym Patryk Futsalu.
Ponowne uderzenie z dystansu. Oj, groźny strzał, groźny to był strzał z dystansu, ale czujny jest tarnowski golkiper. Z rzutu rożnego jeszcze koryguje pozycję piłki sędziujący dziś nam selekcjoner reprezentacji Polski w futsalu bez barier, ale też trener sekcji bez barier Śląska Wrocław, a więc Maciej Foltyn. Wyjątkowo tym razem w roli arbitra, rozjemcy pojedynków, które będziemy dziś na parkiecie oglądać. Darek Łaszczewski do Hucaluka. Hucaluk dograł do Siemińskiego. Ten jednak nie miał szans dotrzeć do tej piłki. Znakomicie przecięta przez dobrze zorganizowaną defensywę e, graczy z województwa małopolskiego. E, w tempo próbował zagrywać Dariusz Łaszczewski. E, nie udało się Sylwkowi Siemińskiemu dobiec do tej piłki. Opuścił też swoją pozycję e, ten świetny defensor. E, teraz zatrzymany dosyć e, brutalnie Patryk Hucaluk. E, milczy jednak gwizdek sędziego i kontynuują grę zawodnicy z Opolnicy. Dopiero teraz e, Maciej Foltyn przyznał e, faul. Pierwszy faul po stronie e, drużyny z Tarnowa. Nie chciał przerywać tej gry, e, przyznał przywilej korzyści e, mistrzom Polski. Mariusz Wodecki na lewe skrzydło, tam jest Dariusz Łaszczewski. Łaszczewski nie opanował tej piłki w boisku. No i trzy i pół minuty zostało nam. Zobaczmy, co wymyśli zespół z Tarnowa. Drużyna, której, której początki nie były łatwe. Przypomnijmy, że jest to zespół, który w tym sezonie, w zakończonym już sezonie właściwie Ekstraklasy debiutował, ale jednak pokazał się z dobrej strony, z kolejki na kolejkę. Rosły ich umiejętności, rosło ich zgranie. Widać, że treningi, w których regularnie uczestniczą, przynoszą, sen, przynoszą korzyść, mają sens. No i w przyszłym sezonie zdecydowanie nie będą chłopcami do bicia. To jest zespół, który stale się rozwija. Patryk Hucaluk ponownie wznowi piłkę z rzutu rożnego. Dogranie do Darka Łaszczewskiego nie udało się przyjąć lewoskrzydłowemu ekipy z Opolnicy.
Na żywo ogląda nas dziewięć osób. Witam Was bardzo serdecznie wszystkich. Mam nadzieję, że zostaniecie z nami. Mam nadzieję też, że zaprosicie znajomych, że udostępnicie tę transmisję w swoich social mediach, na Facebookach, Instagramach, żeby więcej ludzi mogło do nas wpaść, mogło wraz z nami podziwiać sportowe emocje, które zaserwują nam piłkarze wszystkich ośmiu drużyn, które będziemy dziś oglądać na parkiecie Osir Włochy w Warszawie. Sylwester Siemiński, rajd prawym skrzydłem, zakończony strzałem, który, który nie zmierzał w światło bramki. Tarnowska ekipa wznawia od bramkarza. Hucaluk, Hucaluk! No on w takich sytuacjach się nie myli. Obowiązki, z tego co słyszałem, zatrzymały go. Nie mógł pojawić się w reprezentacji Polski, w barwach reprezentacji Polski na parkiecie. No i szkoda, szkoda, bo być może z nim w składzie europejski superpuchar, pierwszy europejski superpuchar padłby, padłby łupem reprezentantów Polski, drużyny
I mamy kolejną, trzecią bramkę już w tym meczu, a strzelił go Patryk Hucaluk, który tym samym kompletuje klasycznego hat-tricka. No i tutaj wysyła sygnał do zawodników innych drużyn siedzących na trybunach, że idzie również po koronę króla strzelców Pucharu Polski.
Dream Teamu futsalu bez barier. Patryk Hucaluk do Łaszczewskiego. Łaszczewski obija obramowanie bramki e, strzeżonej przez e, ekipę z Tarnowa. E, trzydzieści pięć sekund e, zostało nam do zakończenia pierwszej połowy tego spotkania. Sylwester Siemiński rozgrywa na prawe skrzydło. Oj, taka główka. Nieczęsto oglądamy to w futsalu. E, kto ostatni dotknął tę piłkę? Wydaje się, że e, był to Dariusz Łaszczewski. Tak jest. Wobec czego to Tarnowianie wznowili grę. Szybko jednak oddali ją ekipie Opolnicy, a Patryk Hucaluk tym razem nie przycelował w światło bramki. Kończy nam się czas i już za chwilę rozbrzmi syrena. No właśnie, o której mówiłem.
I koniec pierwszej połowy. D P S Zamek Opolnica po trzech bramkach Patryka Hucaluka prowadzi z tarnowskimi Jaskółkami trzy do zera.
E, przywołuję do siebie obu zawodników, zawodników obu drużyn. Maciej Foltyn ustawia piłkę na środku.
Krótka przerwa i za chwileczkę lecimy z drugą połową meczu.
E, szybka zamiana stron, łyk wody i będziemy mieli wznowienie od środka.
Przypominamy, że każda z ekip rozegra dzisiaj po dwa spotkania.
Chwila dla trenerów, chwila dla sztabów, żeby zreorganizować
Przepraszam bardzo, oczywiście wygrani trafiają do półfinałów i tam jeżeli ktoś dojdzie aż do finału, to rozegra dzisiaj trzy spotkania.
taktycznie.
Słuszna uwaga Bartka Mizińskiego. Krótka przerwa, jeszcze czas na wskazówki taktyczne i zaraz ruszamy z kolejną połową.
Kuba, który, Kuba Pożarycki, którego serdecznie pozdrawiam, zwykle mój partner tutaj w studiu Bez Barier, dziś jest speakerem w hali Osir Włochy, w której się znajdujemy. No i zapowiedział on właśnie harmonogram, przebieg rozgrywek, które dziś będziemy oglądać. Drużyna, która wygra swój pierwszy mecz, awansuje bezpośrednio do półfinału. No i w tym półfinale, co oczywiste, powalczy o awans do finału, do, do, do meczu, w którym, w którym będzie mierzyć się o złoty medal. Tak więc dwa zespoły rozegrają po trzy mecze. Będą natomiast sześć zespołów, które tych meczów rozegrają dwa. Zawodnicy muszą więc pewnie oszczędzać siły. Sylwester Siemiński ze strzałem z dystansu, ale szybko zblokowanym. Mieliśmy małe rotacje taktyczne w składzie zespołu z Opolnicy. Marek Stanny zdecydował się zdjąć Darka Łaszczewskiego z placu gry. Odpocznie sobie reprezentant Polski, który jeszcze przed chwilą, przypomnijmy, rywalizował z F C Barceloną w ramach Europejskiego Superpucharu bez barier. No i ta rywalizacja zakończyła się sukcesem. Dla tych, którzy, którzy nie byli z nami, nie widzieli naszej transmisji, mogę podsumować. Reprezentanci Polski rozegrali trzy mecze, dwa z nich udało się wygrać. Pokonaliśmy Ukraińców, pokonaliśmy F C Barcelonę, natomiast z Włochami, drużyną Insuperabili, która ostatecznie triumfowała w całych rozgrywkach, nieznacznie przegraliśmy jeden do zera. Jak już powiedziałem, Insuperabili zdobyli mistrzostwo, zdobyli ten pierwszy superpuchar bez barier. Drugie miejsce repreze- przypadło reprezentacji Polski, tak jak powiedziałem. Na podium skończyła także Fundacja F C Barcelony, bardzo też sympatyczny zespół. No i last but not least, drużyna sympatyczna i o wysokim poziomie sportowym z Ukrainy. Drużyna, która nie tylko rywalizuje w piłce nożnej, w futsalu, ale i Rywalizuje w biegach, w skokach w dal. To jest drużyna wielosekcyjna. Tymczasem doskonała sytuacja dla ekipy z Tarnowa. Niezakończona jednak strzałem. Piłka opuściła plac gry po tym no, zbyt mocnym jednak podaniu na dobieg. I od bramki wznawia Sylwek Siemiński. Hucaluk na prawe skrzydło, wyrzucił jednak kolegę. Nie, nie udało mu się utrzymać piłki na placu gry. Tarnów rozpocznie z autu. Na prawą stronę nie przyjęta ta piłka. Widzimy też małe zmiany w ustawieniu. Przyjął zespół Marka Stannego formację jeden jeden dwa jeden, a więc z tym Sylwkiem Siemińskim cofniętym najbardziej do obrony. No a teraz oglądaliśmy czwarte trafienie dla zespołu z Opolnicy. No i była to bramka samobójcza w wykonaniu golkipera ekipy z Tarnowa. Kolejne rotacje taktyczne, tym razem po stronie przybyszów z Małopolski. Kolejny groźny strzał z dystansu.
I mamy kolejną bramkę dla D P S Zamek Opolnica. I tutaj informacja od naszego arbitra, że był to gol samobójczy, więc D P S Zamek Opolnica prowadzi już cztery do zera. Jest sześć minut do końca meczu. Przypominamy, że w tych pierwszych czterech meczach eliminacyjnych nie zatrzymujemy czasu, a do kolejnego spotkania przygotowują się już drużyny, które zajęły w lidze miejsca dwa i siedem, a więc M K S siedem Ruda Śląska, a także sekcja futsalu Klubu Gdyńskiego Kibica Niepełnosprawnego z Gdyni.
Oj, groźny strzał. Mam nadzieję, że słyszeli Państwo zapowiedź w wykonaniu Kuby, e, którą jako speaker wygłosił e, w hali. E, po tym meczu e, będziemy mieli okazję obserwować wicemistrzów Polski, a więc drużynę M K S siódemki Rudy Śląskiej, podopiecznych trenera Bartka Mizińskiego, który jest też członkiem sztabu reprezentacji Polski. Zmierzą się oni z gośćmi z Gdyni, a więc, a więc sekcją bez barier klubu gdyńskiego kibica niepełnosprawnego, których flagę możemy podziwiać rozwieszoną już w hali sportowej Osir Włochy. W międzyczasie piąte trafienie dla ekipy z Opolnicy i od środka wznawia Tarnów.
I kolejna bramka dla D P S Zamek Opolnica, a strzelcem gola grający z numerem szóstym Patryk Hucaluk.
Sylwester Siemiński z indywidualnym rajdem. Nie trafił jednak do siatki. Zgodnie ze swoim życzeniem kapitan e, mistrza Polski, który, który poprawia sobie właśnie opaskę, trochę to przeszkodziło w powrocie do obrony i stworzyło zagrożenie e, na rzecz ekipy z Małopolski. Ponownie musiałem się wychylić, żeby e, zobaczyć, co dzieje się na parkiecie e, w, z mojej perspektywy, z Państwa w sumie też e, z lewej jego strony. Oj, groźnie, groźnie! No i tylko znakomita interwencja Mariusza Wodeckiego uchroniła zespół D P S-u Zamek Opolnica przed stratą bramki. Teraz Patryk Hucaluk pogubił się we własnym dryblingu. I kolejny rzut rożny, kolejna szansa dla ekipy z Tarnowa, żeby zdobyć honorową bramkę. Nieco ponad trzy minuty do zakończenia tego pierwszego spotkania. No i dosyć bezpieczne prowadzenie drużyny z Opolnicy, która już może powoli czuć się pewna udziału w półfinale Pucharu Polski futsalu bez barier. W zeszłym roku, przypomnijmy, kiedy to graliśmy w Gliwicach, ekipa Marka Stannego także uczestniczyła w półfinałowych zmaganiach. Tam jednak dość niespodziewanie przegrali, ponieśli porażkę w starciu z rewelacją i późniejszym triumfatorem całego turnieju, a więc wówczas Szczypiorami, a teraz siódemką Ruda Śląska, która już za chwilę zaprezentuje nam się na parkiecie. Obrońca tytułu, e, przypomnijmy, zmierzy się z sekcją futsalu klubu gdyńskiego kibica niepełnosprawnego. E, A tymczasem Patryk Hucaluk rozprowadza tę akcję do lewej strony.
A jeśli jest jeszcze trybuna tutaj obecna, o jest już Wiolu, proszę cię do siebie.
No i znakomite wybicie.
Mam dla ciebie prezent.
Sylwester Siemiński mija jednego za drugim przeciwnikiem. No i podobnie jak w barwach reprezentacji Polski popisuje się bardzo trudnym, niewygodnym dla obrony, dla bramkarzy strzałem z dystansu na takiej wysokości niesprzyjającej ani interwencji nogami, ani rękami.
I mamy kolejną bramkę dla D P S Zamek Opolnica, a strzelcem gola Sylwester Siemiński.
Skrzętnie wykorzystał tę sytuację Sylwek Siemiński. Na prawej stronie teraz Patryk Hucaluk, wraca piłka do Sylwka.
Już dogranie na lewą nogę. Jest Patryk Hucaluk, wdaje się w dribbling. No i zobaczmy, znakomita sytuacja trzech do jednego na rzecz zespołu z Opolnicy. No i prowadzenie zostało podwyższone siedem do zera. Dominacja e, dla ekipy Opolnicy. E, wynik, którego mogliśmy się spodziewać, e, bo jednak Beniaminek, e, debiutant tegorocznego sezonu Ekstraklasy futsalu bez barier, mierzy się e, z byłym i obecnym mistrzem, a więc D P S M Zamek Opolnica, znakomicie zorganizowanym zespołem. Hucaluk nie dotarł do tego podania od Sylwka Siemińskiego, ale już ponownie przechwytuje tę piłkę defensor. Strzał z pokaźnego dystansu, który nie trafił w światło bramki. Sylwester Siemiński
Niespełna dwadzieścia sekund do końca meczu, a Opolnica wyszła już na siedmiobramkowe prowadzenie.
nie spieszy się już ani jednej, ani drugiej drużynie.
Gola dla tej drużyny zdobył Kacper Starzyński.
No wynik, wynik końcowy oczywiście już znamy.
Ostatnie sekundy tego starcia, a do drugiego meczu już powolutku mogą przygotowywać się zawodnicy z Rudy Śląskiej, a także z Gdyni.
Opolnica przechodzi do półfinału. Będą mieli trochę czasu na odpoczynek, będą mogli zbierać siły i czekać na rywala, z którym zmierzą się w rzeczonym właśnie półfinale.